Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was. Wkładam rękawice, bo jest zimno. Słuchajcie, dzisiejszy dzień jest dla mnie wyjątkowy, bo zadziało się dużo wyjątkowych rzeczy, a jeszcze czekam, żeby podzielić się z Wami jedną bardzo ważną dla mnie sprawą, która jest dosłownie wykańczana, ale o tym już wieczorem. Słuchajcie, chciałam Was zachęcić do jednej bardzo ważnej rzeczy. Mianowicie do tego, żeby wyjść ze swojego marazmu. Dzisiaj się dowiedziałam, że kolejna znajoma mi osoba jest bardzo poważnie chora. Można by powiedzieć nieuleczalnie. I tak się zaczęłam zastanawiać, co ja bym chciała zrobić w momencie, albo co bym sobie powiedziała w momencie, kiedy leżałabym w łóżku w sytuacji, w której w zasadzie nie mam na większość rzeczy wpływu, bo na przykład choroba mi na to nie pozwala, bo na przykład zdrowie mi bardzo mocno na to nie pozwala. Ile rzeczy żałowałabym w życiu. Zachęcam Cię, odważ się na coś, co odkładałeś latami, co odkładałeś długimi miesiącami, czego się bałeś, bałaś. Nie odkładajmy tego. Ja Wam dzisiaj opowiem jeszcze w poście o jednej historii, która po prostu się wydarzyła wbrew moim najśmielszym oczekiwaniom. Bardzo pozytywna historia. To się zaczęło dziać małymi krokami, bo odważałam się na kolejne, kolejne jakieś małe zmiany w swoim życiu. W życiu to by się nie wydarzyło. Jestem o tym przekonana. W momencie, jakbym nie zrobiła jednego małego kroku. Każdy z nas ten krok może mieć inny. Każdy z nas ten krok, dla każdego z nas ten krok może oznaczać co innego. Ale ruszmy się, bo mam wrażenie, że czasami przez brak decyzji omija nas bardzo wiele pozytywnych rzeczy. Tracimy bardzo wiele. A co w sytuacji, kiedy przyjdzie sytuacja bez wyjścia? Co sam sobie wtedy powiesz? Nie żal tobie życia? Nie żal tobie życia na realizację świetnych rzeczy? Wolisz być w takiej stagnacji, marazmie? Wiadomo, że każdy z nas odpowie sobie sam. Wiadomo, że nikt za nikogo życia nie przeżyje. Zróbmy coś. Zróbmy coś, bo bardzo mocno warto. Doświadczenia, które mam z ostatnich 2 czy 3 miesięcy, <laughs> pokazują, że jeżeli się odważymy na chociaż na troszeczkę, to dostaniemy naprawdę mega dużo. Spokojnego dnia Wam życzę. Wszystkiego dobrego.
I do usłyszenia jutro, bo moje wyzwanie trwa. Dzisiaj jest dzień 41. Zostało mi jeszcze 90, ale już powstały nowe pomysły, co dalej. Kochani, mam tutaj takiego małego podglądacza. Wszystkiego dobrego Wam życzę. I żegnam się z Wami w 41 dniu mojego wyzwania. Pozdrawiam gorąco, Monika Budzińska. Do zobaczenia.